Krzysztof Piątek oraz Milan upokorzony 5-0 praktycznie przegrał Milan z Atalantą. Nieprawdopodobna sytuacja, pogrom, tak? Atalanta praktycznie gromi Milan. No właśnie, co dalej z Krzysztofem Piątkiem? Czy po tym sezonie tak naprawdę pójdzie na wypożyczenie, zostanie sprzedany do innego klubu? No właśnie, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Krzysztof Piątek i Milan na kolanach, upokorzony. Dramat, to był praktycznie pogrom, tak? Nieprawdopodobna sytuacja. Atalanta zwyciężyła 5-0 nad Milanem. Milan nie miał jakichkolwiek szans. W ogóle nie wiem, czy po prostu nawet się nie bronił, nawet nie atakował, tak? No, po prostu była to drużyna bierna. Oglądałem, to jest skrót tego meczu praktycznie na YouTubie, tak? Jeśli chodzi o Serię A, na kanale Serie A na YouTubie, no bo nie miałem czasu obejrzeć tego meczu. I wyobraźcie sobie, że ludzie piszą w komentarzach, czy Atalanta miała w tym dniu trening jakiś, tak, mecz sparingowy, bo taki praktycznie pogrom, tak, nieprawdopodobna sytuacja. Atalanta zwyciężyła 5-0 z łatwością, jaką praktycznie oddawała strzały ta drużyna, no to rzecz niepojęta. To też jakby jest, potwierdza moją tezę dotyczącą Milanu, że Milan to jest zbiór tak naprawdę drogich piłkarzy, ale nie tworzą kolektywu, nie tworzą drużyny, to co już mówiłem od dawna. Nie jest to problem, jeśli chodzi o trenera, tylko problem tak naprawdę w piłkarzach, którzy są w tej drużynie. Mecz był o godzinie 15, praktycznie przy oświetleniu tak tutaj za dnia, nie trzeba było palić jakby tutaj, czy świecić tutaj Jupiterami, czy innymi światłami. Natomiast no to wyglądało praktycznie jak sparring, tak? To wyglądało praktycznie jak sparring. Wiadomo, że Atalanta radzi sobie tutaj, jeśli chodzi o europejskie rozgrywki, natomiast muszę powiedzieć, że byłem zdziwiony, tak, że Atalanta aż tak dobrze wypadła, tak? Myślałem, że ta Atalanta po prostu zdecydowanie gorzej gra, natomiast tutaj no wielki szacun, tak, ukłon, jeśli chodzi o Atalantę. No dramat, dramat, jeszcze raz dramat, jeśli chodzi o Milan, zwłaszcza że to był ostatni praktycznie mecz w tym roku, tak jakby tutaj kompletnie piłkarze Milanu odpuścili. No ale pamiętajmy też, że przecież w bramce Milanu jest Donnarumma, tak, a więc świetny bramkarz, a mimo tego tutaj, no trzeba powiedzieć sobie, że Atalanta miała tak naprawdę świetny dzień, wszystko im praktycznie wychodziło, ale to nie zwalnia z odpowiedzialności, tak, czy z obowiązku piłkarzy Milanu. No właśnie, co dalej praktycznie z Krzysztofem Piątkiem? Czy pójdzie na wypożyczeniu, czy zostanie praktycznie w Milanie? No, są takie informacje, że znów zmieni się trener, jeśli chodzi o Milan, to już praktycznie kolejny, tak, trzeci trener, czy czwarty trener praktycznie w ostatnim czasie, w przeciągu chyba nawet ostatniego roku, tak, to trzeci trener. Także no, na pewno to nic nie zmieni, bo tak powiedziałem, tak, tam jeśli chodzi o strukturę zawodników, ciężko ich przepisać, tak, ani to nie są po prostu walczaki, ani nie są to piłkarze, którzy by, nie wiem, po prostu świetnie grali taktycznie.
Milan prezentuje się bardzo słabo, kiepsko tak naprawdę, jeśli chodzi o Serie A, a wszyscy mówili tak jeszcze przed sezonem, że Milan ma się bić o pierwszą trójkę. No to jest absolutnie niemożliwością, tak? Toporna praktycznie gra, bez jakiejkolwiek taktyki, bez jakiegokolwiek tutaj założenia. Wcześniej zrzucono tą winę tak na trenerów, którzy prowadzili Milan, tak, że być może Gattuso niedoświadczony jako trener poprowadził ten Milan i kiepsko prowadził, a się okazuje, że teraz tak, że mimo tego, że Milan zmienił trenera i kolejnego i kolejnego, to nic nie dało. No Milan bardzo kiepsko się prezentuje, tak? No właśnie, Krzysztof Piątek, tutaj pojawiają się takie informacje w mediach, że miałby pójść na wypożyczenie albo zostać sprzedany, tak? Znaczy sprzedany to jest raczej mało prawdopodobne, żeby Milan tutaj pozbył się Piątka, bo wszyscy widzą, że to nie jest problem tak naprawdę Piątka, tylko ułożenia tej drużyny, jeśli chodzi o tych zawodników i trenera. Natomiast Piątek rzeczywiście może pójść na wypożyczenie, tak? On rzeczywiście może tutaj pójść na wypożyczenie do innego klubu, jakiego to jest jeszcze ciężko o tym mówić. No, były takie informacje, że miałby pójść jakoby do Evertonu, tak, do Ligi Angielskiej, ale czy rzeczywiście to zostanie zrealizowane, to zobaczymy. Niewątpliwie Piątek jest w kiepskiej sytuacji, ponieważ brakuje mu statystyk, goli po prostu i asyst, jeśli chodzi o jego grę. No i też obniża jego wartość, tak? Milan pewnie gdyby chciał sprzedać Piątka, dałby go na wypożyczeniu, żeby miał te statystyki, miał te gol, asystę, a następnie by go sprzedał, tak? No bo teraz ta wartość jest zdecydowanie niższa niż po prostu praktycznie Milan kupił tego zawodnika, tak? No, trzeba powiedzieć, że to jest jakaś tragedia, jeśli chodzi o Milan, bo pieniądze tam są, bardzo bogaty tak naprawdę inwestor, właściciel. Niby ludzie są tam po prostu, którzy zarządzają tym klubem, to są ludzie, którzy wcześniej byli związani z Milanem, odpowiedzialni, znają się na piłce. Natomiast, tak jak powiedziałem, no ci zawodnicy nie tworzą kolektywu, nie tworzą drużyny, tak? To są zawodnicy, którzy na transfer market bardzo dużo pieniędzy kosztują, dziesiątki milionów euro, ale nie tworzą tak naprawdę kolektywu, nie tworzą drużyny i to pokazuje już praktycznie kolejna zmiana, jeśli chodzi o trenera, i to pokazują ci piłkarze na boisku, tak? No przegrać 5-0 z Atalantą, no to jest po prostu pogrom, pogrom. No a Krzysztof Piątek w tym meczu wystąpił, praktycznie tutaj tak oddał strzał na bramkę, natomiast było ich bardzo mało, kiepsko wyglądał podczas tego meczu, ale praktycznie jak cała drużyna, jak cały Milan, tak, kiepsko praktycznie wyglądał, jeśli chodzi o ten mecz. Nie wiadomo, no niektórzy kibice mówią, że praktycznie Milan kompletnie odpuścił, tak, że to jest ostatni mecz przed świętami, że kompletnie odpuścili. No dobrze, ale bez przesady, tak aż tyle przegrywać. No, nie ma co po prostu się dziwić, tak, że tutaj wściekłość jest kibiców, jeśli chodzi o Milan, tak, że rzeczywiście grają oni kiepsko, fatalnie i że Piątek nie strzela goli. No bo rzeczywiście tutaj kibice myśleli, że tak, przyjście nowego trenera, przyjście też właśnie Piątka, to będą wzmocnienia dla Milanu, a tak się nie dzieje, tak? Znaczy Piątek jest świetnym piłkarzem, wydaje mi się, że on to jeszcze pokaże swoją jakość, natomiast w Milanie kompletnie nie może się przebić, tak? Natomiast tak jak powiedziałem, no to nie jest kwestia Piątka, tylko to jest wina tak naprawdę Milanu, tak?
Tutaj należałoby dokonać gruntownej przebudowy, albo rzeczywiście połowę praktycznie tego składu Milanu wyrzucić, no znaczy sprzedać do innych klubów i zbudować drużynę na nowo, tak? To, co zrobił Conte właśnie w Interze Mediolan, przyszedł, tak? I Conte zawsze ma taką filozofię, że buduje całkowicie drużynę od podstaw, tak? Wszystkich zawodników i tak dalej, potrzebuje duży budżet. No i rzeczywiście ten Inter świetnie gra, jak się patrzy na grę tego Interu, to naprawdę fajnie wygląda, tak? No przecież Lukaku, którego ściągnął z Ligi Angielskiej, tak? Sanchez, którego też ściągnął przecież z Ligi Angielskiej, więc to dobrze wygląda w Interze. Natomiast no Milan kompletnie się nie prezentuje, tak? Na boisku. To jest dramat, jak się patrzy praktycznie na tą drużynę. Z całym szacunkiem, tak, no ja na przykład tutaj lubię Milan, natomiast to, jak oni teraz grają, no to kompletnie po prostu im ta gra nie wychodzi, tak. Te bramki, które praktycznie Milan zdobywa, to są bramki z przypadku, nie ma jakiegokolwiek tutaj założenia, ciężko mówić o jakiejśkolwiek taktyce. Jak był Gattuso, było dużo praktycznie nerwowości w tej grze, dużo praktycznie tej swobody, tak, indywidualnie grali gracze. Natomiast nie ma tak, ja nie widzę tak naprawdę tutaj założeń taktycznych, tak, żeby oni się przesuwali całymi strefami, żeby rzeczywiście grali na tego piątka, tak. Wydaje się, że tam po prostu każdy gra tylko jakby na swój rachunek, nie myśli o jakby dobru drużyny, tak. Zobaczymy, co dalej z tym Milanem. Natomiast no to jest absolutnie pogrom, tak. Atalanta gromi 5-0. No pewnie piłkarze z Atalanty będą mogli liczyć na jakiś tutaj tak specjalny prezent pod choinkę od prezesa klubu, jakiś tutaj pewnie pieniądze, tak, czy jakiś inny prezent za taki wynik, bo naprawdę no zrobili tutaj nie lada niespodziankę. No tak jak powiedziałem, Atalanta świetnie się po prostu prezentowała podczas tego meczu. To też pokazuje tak, że nie trzeba budować drużyny na nie wiadomo jakich nazwiskach za jakieś potężne pieniądze, a rzeczywiście ta Atalanta sobie świetnie radzi. Świetnie sobie radzi. I no i naprawdę, jeżeli w ten sposób będzie się praktycznie Atalanta rozwijać, to ma szansę bić się tak o tą pierwszą trójkę w tym sezonie, albo też po prostu w przyszłym sezonie praktycznie, tak? No teraz to już wiemy, że praktycznie zaraz jest przerwa, natomiast w tym roku, znaczy w przyszłym roku, tak, ma rzeczywiście Atalanta szansę na to, żeby się bić o pierwszą trójkę z taką grą, tak, bo to, co oni właśnie prezentują. Natomiast no nie ukrywajmy też, że praktycznie w tym meczu wszystko wychodziło piłkarzom, jeśli chodzi o Atalantę. Piękne bramki, tak, bardzo okazałe, ale no Milan ma potężny problem, tak, potężny problem. Muszę powiedzieć, że no to jest tak naprawdę wyzwanie, co teraz zrobi Milan, tak? No zmieni znowu trenera, no i co to da praktycznie, tak? Czy tutaj zawodnicy kluczowi pójdą na wypożyczenie, odejdą z tej drużyny? Zobaczymy, tak? Jak tutaj będzie prezentował się właśnie Milan, bo przecież Milan finansowo jest w bardzo dobrej sytuacji, tak, więc nie powinno być problemu, jeśli chodzi o sprowadzenie zawodników, jeśli chodzi o tutaj tak pozyskiwanie czołowych praktycznie zawodników, ale żeby to oni stworzyli tak naprawdę kolektyw, tak, drużynę. Także no ogromny cios, można powiedzieć, na krótko przed świętami. Piątek na pewno niezadowolony wróci na święta do domu, jeżeli ma taki zamiar, tak? Wydaje mi się, że większość piłkarzy wraca raczej do Polski na święta, więc no to nieprzyjemna informacja, żeby aż przegrać aż 5-0, tak, z Atalantą. Atalanta urządziła sobie praktycznie sparring, tak?
Co tam się dzieje w tym Milanie, no to ja nie wiem. Ciężko jest powiedzieć. Natomiast Piątek przecież grał w reprezentacji i tutaj bramki zdobywa w reprezentacji chociażby w meczu z Izraelem, no ale w Milanie to kompletnie nie wychodzi, tak? Nie wychodzi kompletnie. No to jest dramat, tak, dla takiego piłkarza. Brak asyst, brak bramek, no to nic dobrego praktycznie nie doprowadzi to do niczego dobrego, tak? No brak tutaj tych statystyk, no to jednak napastnik jest rozliczany z goli, tak, z asyst i to musi mieć praktycznie Piątek na swoim koncie, także być może pójdzie na wypożyczenie, zobaczymy. To wszystko na dzisiaj, dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.